Every night I'm going on the grid, texting back. I want you, hit you up. I'm on the other side. I miss you, miss you. Take you off, I came in way too strong, cannot keep it low key.
Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, oczywiście zachęcam, żeby to zrobić. A ja, słuchajcie, po tych śniegach dotarłam do Olka na gospodarstwo. Przywiozłam kilka rzeczy. No i tak, widzę, że tu praca wre, tutaj już wielkie odśnieżanie, maszyny uruchomione. Co by, słuchajcie, nic nie <laughs> zamarzło. Także tak, czekam na niego. No i zaraz, zaraz, zaraz podziałamy. A czekajcie, może pokażę wam, albo zobaczymy to wspólnie. Co tu zostało z moich porządków? Wchodzimy, będzie ciemno. Czy chłopaki już nabałaganili? Oho. No, słuchajcie, nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. Podłoga brudna, ale to standard. No i tutaj muszę wam powiedzieć, że jestem bardzo dumna z mojego męża, ponieważ w warsztacie również ogarnął porządki. Tutaj jest ten nowy sprzęt, ale to on coś więcej może na jego temat powiedzieć. Wiem tylko, że jest to tokarnia. No i tak, tutaj regały widzę opustoszały. Także brawo, brawo Olek. Pięknie, pięknie to się prezentuje. Hejka!
Hejka. No co, może być od tego odśnieżone?
Bardzo ładnie.
Ale nie, poważnie.
Tak, właśnie tak się zastanawiałam, czy to już ty ogarnąłeś, czy ktoś cię uprzedził, ale mówię, nie no, chyba raczej nikt tu nie uprzedził. Olo, właśnie nagrałam sprawdzenie porządków, czyli co mi tam nabałaganiliście, ale widzę, że jest całkiem...
Ładnie zostawiłaś.
No. Ale widzę, że całkiem w porządku tam jest. Pochwaliłam cię publicznie, że pięknie posprzątałeś na warsztacie.
O.
Teraz jedziemy, odśnieżamy. Aha, może...
Prowizorycznie.
<laughs> Oj tam!
Bo gmina o nas zapomniała.
Nie, gmina tutaj już nie dojeżdża. Zobaczcie. Jaki sprzęt.
Piękny vlog zimowy, odśnieżamy.
Tutaj nie wiedzą o naszym istnieniu, Olek.
Nie no, wiedzieć raczej wiedzą.
<laughs> Troszkę zapomnieli.
Troszkę zapomnieli.
Troszkę zapomnieli, zostawili nas 12 centymetrów śniegu, tak? Dzisiaj spadło.
Może nawet więcej.
A może nawet więcej. Zimy.
Pewnie im pługi nie odpaliły.
Na pewno. Słuchaj, zim tyle lat nie było, to wiesz. Miały prawo.
Tak, zardzewiały.
No, zardzewiały.
Jakiś czas temu na Instagramie powstał taki challenge dla mnie. Otóż mój mąż musi nauczyć mnie jeździć traktorem, bo ja jestem z nim 7 lat i ja nigdy nie prowadziłam żadnego z naszych ciągników. Ciągnik, traktor, właśnie jest jakaś różnica w nazewnictwie?
Nie wiem, tak mówiłem, tak.
I tak mówią, i tak mówią. Także Oluś, wiosną robimy challenge. Nauczysz mnie, jak myślisz?
Zaraz możesz odśnieżać.
<laughs> Nie, teraz w tym śniegu to ja bym daleko nie zajechała.
Got me drugged, your pheromones hit the roof, bottle your taste. Is it really a bad reception out there? Where you heading? Why ain't gravity pulling you in closer to me? I've lost you, but I need you, and you're off my radar now.
Z gołymi rękoma do męża nie przyjechałam. Tutaj cała torba słodyczy, różnych sprzętów, oczywiście nasza, sygnowana. I przywiozłam mu jego zakupy, ale o tym to powiemy może za chwilę. No już się domyślacie, jaka to marka, ja już Wam pokazywałam. Engelbert Strauss, oczywiście. Olek, zobacz, co ja tu dla Ciebie mam. Przywiozłam Ci Twoje zamówienia.
No ja nie mogę, przecież Mikołaj już był, Gwiazdor już też był, choinka już wyrzucona.
Ale teraz tyle śniegu. Teraz tyle śniegu, to dopiero święta człowiek może poczuć. Także Oluś, ja dzisiaj jestem elfem, pomocnicą świętego Mikołaja. I proszę bardzo.
Dziękuję, jak ja... Nie, no nie spodziewałem się, no.
Poprzymierzasz może w domu, pokażesz. Ja wiem.
Ty to mnie potrafisz zaskoczyć, moja śnieżynko.
No widzisz? Kochani, my Wam chcemy obwieścić tutaj fantastyczną nowinę. Ja Wam przed sekundą pokazałam, co przywiozłam Olkowi, ale nie pokażę Wam, co to jest konkretnie, tak jak kiedyś z samochodu. Pamiętasz mój haul z samochodu dla Ciebie z Engelbert Strauss?
Mhm. Tak.
Też w tajemnicy przed Tobą. Ale słuchajcie, ja mam bardzo dużo tajemnic przed Tobą, Olek.
Masz dużo tajemnic przede mną.
<laughs> Ale to już nie, ale teraz nie będzie tajemnica, jak powiemy, że będzie drugi kanał.
Zacznę mieć tajemnicę.
I będzie to kanał
Wyjątkowy. <laughs>
wyjątkowy, wyjątkowy, bo to będzie kanał Olka. I tam, kochani, w pierwszym odcinku zobaczycie te zakupy, te rzeczy, ale nie tylko. Będą tam oczywiście głównie treści rolnicze. Wiem, że dużo ogląda mnie dziewczyn, których mężami czy tam narzeczonymi są właśnie rolnicy, albo których faceci po prostu się tym interesują.
Tak?
Także myślę, że ktoś na pewno chętnie tam, Olek, do ciebie zajrzy. Zachęć, przedstaw się.
Będzie mnie ktoś oglądał?
Oczywiście. <laughs> Zapraszaj, tak, zapraszaj.
Zapraszam.
Będą regularnie filmy, ja tego dopilnuję.
Jak będziesz nagrywać, to będą regularnie.
Ja myślę, że tak na razie raz na tydzień, ale jak widzicie już ten film, no to u Olka już się coś dzieje, także zapraszamy. Wszystkie linki zostawię Wam pod spodem.
Pewnie gdy się zaczną prace polowe, to będzie więcej tych filmów.
Tak mi się wydaje, tak. Teraz to chociaż tak właśnie raz na tydzień coś takiego zbiorczego, a w trakcie żniw latem, no to tam będzie po prostu się działo. Także zapraszamy.
Będzie się działo.
<laughs> Czekajcie.
Dzień dobry.
Poczekaj, no co dzień dobry.
Kanał Watral się kłania.
To nie Watral, to do mnie jest.
Arleta i Watral.
<laughs> Ja też jestem Watral, nie Arleta i Watral. Tak nie przejmuj się, czy ktoś jest. Przestań się przejmować ludźmi. <laughs> To może daj buziaka na miniaturę.